Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Tofikhost i zapraszam was na nowy, no, nowy odcinek też, y, drugi odcinek ze Sky Factory cztery. Y, aktualnie jestem sam, nagrywam o takiej godzinie późnawej, pierwsza w nocy, by the way. Y, będziemy troszeczkę robili rzeczy takie jak to, też przy okazji. No, nie wiem, czy nam się do, do końca uda. Będę musiał się dowiedzieć, ale wiem, że jest do wykonania test lab, takie rzeczy, takie, że których nie, wykona, nie wykonaliśmy na wcześniejszym, więc za chwilę tak szybko zobaczyć. Drugą rzeczą jest, jak ktoś zapyta mnie, jest Momo, wiecie, jak to są priorytety, czyli na pierwszy ogień idzie tak zwany Overwatch dwa. Ja, ja po prostu wiadomo, że powinienem czekać, ale to długo nie będę czekał, jak muszę nagrywać, już wiadomo dla was widzowie. I no i po prostu trzeba było wreszcie, żeby było dla mnie to wygodniejsze. A mogę to zrobić, okej, fajnie wiedzieć. A jak się crafting robi? Zabawy. Okej. Odzyskam tego trochę, ale... <gasps> Co? Też tego się jeszcze będzie nam brakowało, to na pewno wiem. Bo dopiero jesteśmy... Why not? To się... Jest... A nie. Aha. Coś takiego. W Cobblestone Mud. Aha. Vanilla Pig, czyli... Constant Resin. Czyli to, co nam tworzy to. To jest chyba dirt ogólnie. Nie musimy zrobić jakby tą. To ta, musimy. Wymagane jest do dalszego poruszania się. jedenaście. Powinno chyba styknąć. Chyba. Nie jestem w stanie powiedzieć, ile będzie potrzebne. Na pewno wiem, że będziemy musieli zbudować gdzieś przejście. Zastanawiam się, że, czy by nie tu walnąć. Wiadomo, też musimy jakieś na zwierzęta pasywne mieć. To nie będą mi też niepasywne Takie jak e, nieproszone creepery, szkielety i tak dalej. To będzie pewne jakby... Chyba nie muszę potwierdzać tym, że bardzo chyba lubią nas takie moby atakować, jak na Skype, który coś dużo ogarnęliśmy nawet. Była fajna była paczka, ale potem coś się serwerowi nie spodobało, albo paczce samej i nie chciał ogólnie chyba nie potrafi współ, współgrać z tą paczką modyfikacyjną, więc musiała być po prostu zakończona. Troszeczkę mi jest żal tego, jest. Muszę powiedzieć, że jest mi tylko żal. Nie mogę niestety nic zrobić na to. Jakbym chciał, próbowałem. Próbowałem na tego save'a ogarnąć. Zobaczyć. Coś się rozwalało w konfig którymś moda. Też serwer działał perfekcyjnie, no to niestety, ale się wyłączyło to wszystko i papa. I no... Czy mi jest żal? Jest. Dosłownie jest mi żal. Nie czuję się z tym fajnie, że musiało tak się zakończyć. Ale no właśnie, siła natury, takie o, mogę powiedzieć, nieproszone rzeczy się stały, gdzie nie chciałem ich mieć. Po prostu chciałem mieć idealnie wszystko zrobione. Jak lubię mieć perfekcyjne, perfekcyjne rzeczy, po prostu czy to serwer, czy to swój hosting, to powinienem mieć profesjonalnie, że po prostu da się mi zaufać, coś no to za coś, co nie? Tak samo jak chciałem mieć idealnie z dedykiem, że wszystko pięknie zrobić, ale no też to się tak działo. Bo nie muszę tego kończyć po prostu. Po prostu jest mi żal. Dlatego, że nie uda mi się save'a odratować. Wiem, że bym mógł jeszcze próbować. Gdzieś chyba chyba powinienem mieć jako serwer sobie zapisany jako archiwizację serwera. Mogę zawsze jeszcze próbować usiąść powiedzmy nie na tym dedyku, na maszynie. No to inaczej dedyk. Wiadomo, nie na mojej. No wiadomo. O, dostawcy internetu już teraz nie oferują za darmo I P v cztery. Teraz na firmę wszystko trzeba mieć, to nie, więc takie... A, ciekawe jak to ogarnę. Jestem po prostu uwięziony na zasadzie takiej, że nic nie mogę zrobić.
Ser, ser, no, serwer jak serwera nie mogę nic po prostu zrobić na zasadzie do host, to bym tak, do hostingu macie, totalnie bym się dogada, tego, B, dał dogadać z jednym hostingiem bardziej po prostu na dobrą cenę, tą idealną odnośnie yy, dedyka, więc mam po prostu troszeczkę taniej. Podoba mi się to, bo mogę wam ogarnąć po prostu rzeczy na mój hosting. Ja serdecznie zapraszam, jakby trzy, trzy złote za hosting. Idealna cena, jak to mówią. A tak generalnie, no to albo lokalnie spróbuję powiedzmy na trzecim komputerze, wiadomo, niektórzy nie lubią, ale Linux. Znaczy bardziej Debian. Jaki Debian? Ubuntu. Co, co ja mylę? Po prostu takie... Y? Jakby ktoś powie, że, że zrobię najgorszą rzecz tam, po co, po co w takie bawić się system, jak to można Windowsie? Zgadzam się. Można. Ale jak się nauczyłem Ubuntu, całego systemu operacyjnego Linuxa, podstawowe rzeczy, nie mówię, nie mówię, że umiem jakichś, nie wiem, powalonych rzeczy na Ubuntu. Tak mi jest po prostu łatwiej zrobić serwer. Tak samo jak, e, nie wiem, czy jest informacyjnie, chyba informacyjnie mówiłem. Ten serwer jakby serwer, znaczy ten świat tam serwerem Sky Factory. Ładnie udało mi się go zrobić na zasadzie, że mam go walniętego przez screena. Bo wiadomo, jest też ten taki software Productor, tak zwany. Miałem go zamiar iść, miałem go wcześniej, ale potem powiedziałem, a po co mi? Więc jest jak jest. Jest jak jest, no. Jest po prostu dużo prościej dla mnie na urządzanie. Bo wystarczy screen, powiedzmy, nie wiem, Sky Factory, screen inny serwer, to tyle. Więc jak ktoś próbuje wejść w świat Linuxa, albo są osoby, które wiedzą umieją niż ja, no to To nie jest ciężki system. Jest to jakby troszeczkę, no wiadomo, to jest nauka, powiedzmy, serwerowa. No jak dalej? Ale czy mi teraz jest szkoda tego? Nie. To jakby miał być szczery, nie, bo aktualnie mój hosting jest na Ubuntu zostawiony, to jest to jest sama śmieszna rzecz, że jest ustawione i działa to, więc to nie skorzystać z tego. Jak, jakie tutaj mamy? Weźmiemy stąd resiny, stąd to, stąd to, więc więcej dirtu, jak to mówią. Lepiej się trzymać dirtu, nie mieć, nie mieć dirtu. Ale ogólnie wiadomo, każdy ma swój system ulubiony. Bez tego, że na laptopie mam Archa. To, to, nie, to, to nic nie jest złego. Jakoś mi to wszystko działa i jak ktoś chce, oczywiście link w opisie do hostingu, Tofikhost oczywiście dziesięć procent taniej na pierwszy miesiąc. Chyba że jeszcze jakaś promocja się pokaże na zasadzie, że będzie można, tak ładnie powiedziawszy, to bardziej dołączyć, to bardziej będzie promocja taka hostingowa na serwer Discord, boty Discord albo i może stronę W W W. Warto sobie śledzić. Też dam w opisie możliwe, jeżeli nie dawałem, to jeszcze dam w opisie normalnie zaproszenie do mojego hostingu na Discordzie. Ktoś będzie chciał oczywiście z tego skorzystać. Zawsze próbuję pomóc y, widzom, czy to też przy okazji klientom, na zasadzie, że da się zrobić e, po prostu na podpięcie domeny, podpięcie tego, bo tam niektóre rekordy muszę dodać, które ja mam fizycznie, powiedzmy fizycznie, no, fizycznie, które ja muszę, wiem, wiem, które muszę podać klientowi, które on musi mi dodać, dać jedną, ale jakiś większy nie mogę zdradzać, bo wiadomo, trzeba troszeczkę tego było umieć, a Discord boty to była po prostu automatyzacja, więc to nie jest było problem. Więc wiadomo, na pierwszy miesiąc, chyba to co wiem, dwa złote i chyba osiemdziesiąt groszy niecałe, tam chyba dwa pięćdziesiąt, coś w okolicach tego, albo dwa czterdzieści dziewięć jest za pierwszy miesiąc.
Więc no, polecam, jak ktoś potrzebuje, warto sobie stosować bota, bo nie lubi przepłacać gdzieś indziej, no to zapraszam jakby serdecznie. Zawsze jest pomoc z mojej strony, już jest troszeczkę dopracowany panel, chociaż i tak będzie zmieniany, cały będzie zmieniany od zera pisany, ale to tak z czasem. Nie mówię, że w tej chwili będzie, ale być będzie. A my co? Co my da nam się zrobić oprócz tego, bo tak gadam i gadam. Cobble, cobble. E, craft a, of a create cobblestone generator and fill the slots of vanilla chest. Open the chest to complete the ad advancement. O! To my zepsuliśmy tutaj z Momo. O, tego nie, nie przeczytałem. Pewnie to będzie bardziej to moja wina, że nie przeczytałem zasadniczo tego. Mam nadzieję, że mogę to tak przenosić, a nie będę musiał... Nie, git. A, to są tak się bierze. Nie, tutaj nie jest shiftem. Mam nadzieję, że tego co mam kobla to wystarczy. Nie wystarczy? Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Ta, ej, ja myślałem, że mamy tego dużo, a jednak nie mieliśmy tego dużo, no to nie wykonamy tego chesta szybko zadania. Trochę źle. Dużo nam brak. Cobble, cobble. Okej. Stone, stone ten. Jeszcze ten, tylko będzie stone. To jak to jest? Pewnie z czterech tych. To jest proste. To jest prostsze i tańsze niż drewniane. Okej. Wiadomo, na zapas więcej wystarczy. Drewno idzie, papa. No ładnie, już mamy rzeczy porobione. Które możemy kolejne? No to my mieliśmy lawę, tak, bo potrzebowaliśmy tylko obsydianie zrobiliśmy.
Obtain do obtain donut sapling. Let's go. You win. To trzydzieści jeden z pięć jednych. I wiadomo, tu jest zakładek dużo więcej. Jeszcze wytrzyma enchantment. Syntezę boli. To farming. To to. Edge of Power mieliśmy. Albo my to gdzieś mieliśmy, albo mi się wydaje. Albo tak się zaznaczyło, bo nie pamiętam, żeby było. Ale mamy chyba to. Albo Momo ma. Myślę, że Momo ma i dlatego. Edge of Storage, no to hopper. Hopper, hopper, hopper. Nam się zdobyć żelazo, ale teraz to nie. Momo ma znajdziecie tego, tą sadzonkę. Ironową. Eksploracja, tak, pamiętam. Pamiętam, że to będą różne miasta. To chyba przypomina mi się. Teraz Size Max Fusion Reactor. O, tu musimy... To jest fusion, czy to jest z mechanizmu, a to jest z innego. Maximum Override. To jest takie typowo końcówka. Mówię. Hit the gas. Po co przechowywać w tym? Lepiej w systemie gaz. No, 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 my wieźmy. Iron, no. Mama musi mieć. Zapomniałem oświetlić. Dammit. Czemu o tym zapomniałem? Wiem, że ty znajdziesz sobie pająku. Myślę do przyjścia. Ja? Czy tylko mi się wydawało skaczący creeper? Czy ja po prostu dostałem jakiegoś oświecenia? Padaj, Slendermanie. Nie jest to równo zajęcie, co nie?
To jest. No tu ile jest przerwy? jeden, dwa, trzy. A jak dam tutaj? Ile tu jest? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To to będą cztery, co nie? jeden, dwa, trzy. jeden, dwa, trzy, cztery, jedno. To teraz będzie równiej. Ja, nie będzie oświetlone. Tu mamy okwencję, ale tu nie m-, Ej, mamy ładnie już kolejne rzeczy. Eee. To jest git, jeżeli w takim czasie nam to produkuje. To. Luzik. Więcej to zwierząt. Jeszcze gras jakoś zdobyć. Mam nadzieję, że tu się jakoś gras da zdobyć. To jest Dirsam, a to ma być Grasbrook. Cauldron. Jego... Mut mama... Mut da się łatwo zdobyć. Właśnie z dirtu. Czy są jakieś shearsy inne? Bo tylko są ironowe. No tylko ironowe to trochę tak kiepsko bym powiedział. Ja w, w ogóle może je zobaczę tutaj, bo tyle ironu, że nawet nie, nie widzę ich dosłownie. To są pewnie tylko ironowe. Eee, problemy. Dobra. Dobra, widzowie. Będziemy kończyć odcinek. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku już Momo będzie. I nie będzie już ważny Overwatch dla niego i powie, że Tofik, ponagrywajmy sobie. Ale zobaczymy. I co, widzowie? Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i widzimy się już niedługo.